Elo, trzy dwa zero, witam was widzowie z tej strony, ja PoprostuMisiek, a dzisiaj kolejny odcinek z Fortnite'a, drugi, a właściwie trzeci, jak liczyć live. Dobra. Eee, tu sobie polecimy. W ogóle bardzo wam dziękuję za tak dobry odbiór live'a z Fortnite'a wczorajszego. Naprawdę bardzo wam dziękuję. Było genialnie. No co, mm, jutro też będzie Fortnite. Fortnite jest w ponie- poniedziałek, środa, piątek, niedziela. Tak, tak są odcinki z Fortnite'a. Mm, no, we wtorek jest One Block, w czwartek jest Teardown też dodatkowo. E, e, w, no a w sobotę jest Minca i live z Fortnite'a. Nie wiem, czy dzisiaj będzie live, widzowie, nie wiem. Muszę was zmartwić to, że nie wiem. Postaram się, żeby był, bo ja bym mega chciał, żeby był live. Będę was na shortsach informował. E, możecie się spodziewać, tak, ale to już będzie, to już będzie tak później, mi się wydaje bardziej. To już będę wam na, na shortsa będę ten, zobaczycie, bo będę shortsa wrzucę, to dzisiaj na pewno to was poinformuję, czy, czy jest live, czy nie. Dobra. Ja się muszę teraz skupić. Ale co się działo na tym wczorajszym live'ie? Dobra, let's go. Let's go, leży. Co to był za parkour? Tu gdzieś jest skrzynka, ja to wiem. Tu jest. Let's go. Dobra. Myk. Nie, tam nie ma w kabinach. Jest na pewno gdzieś... No tu jest skrzyneczka. Hmm. Tu nic nie ma. Tu jest skrzynka za to. Dobra, let's go. O, Jezus, powiadomienie mi jakieś przyszło. Ja tylko zobaczę, zerknę. Co to mi tam przyszło. Mm. A, Nutella, dobra, zaraz odpiszę. Hmm. Dobra. No właśnie, widzę, wbijajcie też na kanał Nutelli, jak już, jak już ten, to wbijajcie na kanał Nutelli, na kanał Bandy Misiaków, na kanał Pibiowski, Łosiołek, Bob, Bubr kropka p l i w ogóle wszystkie kanały e, z Bandy Misiaków. Bo tam się też mocno dzieje, nie tylko u mnie. Nie tylko u mnie się tak dzieje. U innych też się tam dzieje dużo, więc... Więc polecam wpadać.
Dobra. Okej. Tu jest skrzynka jakaś. <gasps> Działko błyskawicowe. Let's go, widzowie, let's go. Dobra, weźmiemy sobie taką. Tu, o, amunicja. Przyda się. Mieć gazetę. Dobra, i polecimy sobie tam, się z kimś postrzelać. Bo jak się da, to czemu by nie skorzystać? O matko, no to Nutella to... Dobra, mm, zaraz jej odpiszę, tylko muszę odcinek skończyć. Dobra. No, to chce się ze mną lać, proszę. Proszę bardzo, let's go. Gość jest głupi? Wszedłem do typa, a to się nawet nie zorientował, what? Dobra. Ale się ładnie tutaj udało ugrać wszystko. Na szczęście, dobra. To jakieś lepsze brońki widziałem, nie? Okej, skrzyneczka. No wejdziemy jeszcze na samą górę. No i go, let's go. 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 Go faster. O matko. Kto mi gdzieś tu bomby pod nogi rzuca? Aha, bo tu boss jest. No siema. Co tam? Czy jakiś gość mi strzela? O, proszę. Widzicie? Ktoś do mnie nawala już od razu. Let's go. Likwidacja. Jeszcze tam był typ jakiś, więc tam pójdziemy. No, typ sam przyszedł. Dobra, mogłem użyć działka właściwie. No już dobra. Okej, no i let's go. Aha, bossa nie wziąłem. Aha, bo tam nie było nawet bossa, no dobra. No i git. Ile już mamy minut? Sześć. Łe, to jeszcze kupa czasu. Dobra.
Okej. Zrobimy sobie jedną rundkę chyba. No, w tym odcinku sobie zrobimy jedną rundę tylko. Jak się uda, to dzisiaj zrobię live z Fortnite'a, więc trochę więcej rundek będzie można, będę zagram. Mm. Dobra. Jaki ja dobry w tą gierkę jestem. O, szlak. Bierze samochód i odjeżdża. Co za pajac. I po samochodzie. Gdzie ten kijek prawdy będzie? W mapie nie pokazuje nawet... O, tam, dobra. To jazda tam w takim razie, tylko że <laughs> najgorsze jest to, że nie mam nic, z czym mogę się tak wybić fajnie, więc muszę biec, niestety. No to trochę daleko. O, właśnie tam jest. Staram się tam jak najszybciej dobiec. To trochę daleko, więc... Tam już ktoś jest. Już jakiś gość tam pojechał, szlak. No, z gościu zajmujesz mi czas tylko. Tam kijek, tam kijek prawdy jest, którego nie zdobędę, bo gość już tam pojechał. Tam jakaś bitka jest. Może jeszcze zdążę. Dobra, biegnij, już nie zdążę. Baj. Szybciej. Może jeszcze się uda. Zależy, gdzie on jest. Przejęto, no nie. Jazda. Nie! Kurde. Ale lipa. Ale lipa. Kurde, padłem. Dobra. Widzowie, no więc to było na tyle z tego odcinka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i co? Może widzimy się dzisiaj na live. Będę was informował na shortsach. Cześć.